Cześć, witam Was wszystkich serdecznie, a dzisiaj za mną stoi najnowsze Renault Mégane E-tech i Renault Mégane najnowszej generacji kompletnie różni się od poprzednich Renault. Po pierwsze jest mniejsze, po drugie jest cięższe, po trzecie ma inny napęd i po czwarte ma nawet inny znaczek. Zapraszam serdecznie. Inny znaczek, oczywiście znaczek Renault, tylko troszeczkę przeprojektowany, ale słuchajcie, przede wszystkim ten znaczek tutaj jest gigantyczny i bardzo fajnie, ponieważ tutaj mamy ukryte e, właśnie radary, więc nie mamy jakiegoś żadnego wielkiego e, prostokąta gdzieś tutaj zazwyczaj. E, tak jest jeszcze w poliftowym, nawiasem mówiąc Clio i w Capturze, e, że niestety tutaj mamy radar. I mi się kiedyś śniegiem taki radar zabrudził, słuchajcie. Poza tym pod maską Megany niestety nie mamy miejsca na przechowywanie przewodów. Napęd jest na przednie koła i z przodu mamy cały zestaw napędowy, cały silnik, więc nawet nie ma sensu Wam tej pokrywy pokazywać. Oczywiście Renault Mégane wygląda naprawdę bardzo futurystycznie, zarówno z przodu, z boku i z każdej tak naprawdę strony. Ale spójrzcie na ten samochód od boku. Gdy patrzymy na Megankę od boku, widzimy, że coś jest z tym autem nie tak, że coś jest innego. Wygląda ona zupełnie inaczej niż większość samochodów. Czy wy już widzicie, za sprawą czego to jest zrobione? No właśnie. Za sprawą tych ogromnych, jak na kompakta, bo aż dwudziestocalowych kół. Do tego, poza tym, że same koła są ogromne, to zobaczcie, że również nadkola są jeszcze obramowane takim czarnym plastikiem, dzięki czemu wizualnie wygląda to tak, jakbyśmy mieli koła właściwie do połowy samochodu. Czyli taki sam efekt jak w sportowych samochodach, bardzo sportowych. Dodatkowo bardzo krótki tylny zwis w Megance, dzięki czemu bryła tego samochodu jest właśnie taka, no właśnie, nietuzinkowa. W kieszeni mam teraz kluczyk i podchodzę do auta. Zobaczcie, jak wygląda system wchodzenia do środka. Mamy tutaj wysuwaną klameczkę, natomiast bardzo fajnym elementem jest to, że ma ona tutaj jeszcze taki zaczep. W wielu elektrykach, które mają jakieś tego typu rozwiązanie, nie mamy tego zaczepu, więc jak ciągniemy za klamkę, to ręka nam może jakoś tam spaść. A tutaj no nawet jak tak złapię do środka, to mogę sobie wygodnie te drzwi otworzyć. Jeżeli chodzi zaś o tylną klameczkę, to mamy tutaj takie samo rozwiązanie, jak chociażby w Renault Clio. Odnoszę wrażenie, że Renault ma jakiś problem z porządnym zrobieniem otwierania klapy bagażnika. W Clio jest ono nad tablicą rejestracyjną, w jakimś dziwnym, nieintuicyjnym miejscu, a w Megance? A w Megance podchodzimy sobie od tyłu i mamy taki kwadratowy przycisk, który musimy nacisnąć i wtedy nam się ta klapa podnosi. Do bagażnika zaraz przejdziemy.
Szkoda, że to nie jest zrobione w jakiś wygodniejszy sposób, na przykład, że tutaj po prostu nie mamy wyżłobienia, żebyśmy włożyli sobie naszą dłoń. Spójrzcie teraz na tył Meganki. Przypatrzcie się uważnie i napiszcie teraz proszę w komentarzu, co sądzicie o tym tyle. Ja wiem, że to jest rzecz gustu, ale moim zdaniem tył Meganki wygląda jakoś tak. No, czyż nie? Zapraszam Was teraz do wnętrza nowego Mégane, które również tak samo jak jej wygląd zewnętrzny jest bardzo interesujące. Ten przewód, który tutaj widzicie, to jest mój, ze spokojem, nic tam nie wystaje. Zobaczcie na tą ciekawą rzecz, mianowicie jak wygląda wykładzina nowego Mégane. Czujemy się w niej naprawdę bardzo przytulnie, ponieważ poza dywanikami po prostu tutaj wszędzie jest bardzo taka mięciutka wykładzinka. Poza tym również fajny materiał mamy na samej górze deski rozdzielczej. To akurat nie jest miękki materiał, natomiast no właśnie, <laughs> jest to materiał i również taką ala alkantarę mamy na drzwiach i mięciutki materiał tutaj. Więc faktycznie jest tu dosyć przytulnie. To, co teraz widzicie, to jest nowy system inforozrywki stosowany w najnowszych modelach Renault. Pojawił się on oczywiście w tym samochodzie, czyli w Megance, później w Australu, w Espace, czy też w Sceniku i będzie we wszystkich nowych Renóweczkach, przynajmniej tych, które są póki co prezentowane. I naprawdę jest to rewelacyjny system. To, co tutaj widzicie, to jest Android Auto. To znaczy, że są tutaj wbudowane na stałe aplikacje, takie jak na przykład Google Maps. Samochód łączy się z internetem sam, logujemy się do naszego konta w Google i dzięki temu mamy no, po prostu dostęp do nawigacji Google'a, która, no bądźmy szczerzy, jest najlepszą z możliwych nawigacji. Dodatkowo możemy zainstalować sobie różne aplikacje związane z muzyką, tak jak Google Podcast czy na przykład Spotify i mieć to tutaj fizycznie na tym systemie, a nie przez jakiś tam CarPlay czy Android Auto, który również jest możliwy. Naprawdę na wielki plus zasługuje po prostu ten ekran. Gdy dotykam tego ekranu, ja się czuję, jakbym dotykał ekranu wysokiej jakości tabletu czy też smartfona. System się nie zacina, czego nie można powiedzieć o systemie na przykład w Clio, więc dziwię się, że Renault w lifcie tego nie zaimplementowało tam. No dobra, to jest film o Megance. Dodatkowo, jeżeli sobie uruchomimy samochód, na dole widzimy na całe szczęście fizyczne jeszcze przyciski do obsługi, no niestety tylko klimatyzacji. No i zamykanie auta, otwieranie i światła awaryjne. Jeżeli chcemy zrobić głośniej, ciszej, to musimy niestety zrobić to tym dotykowym, tutaj po prostu, tymi dotykowymi przyciskami. Poza tym kierowca widzi jeszcze w pełni cyfrowe zegary, na których również możemy sobie wyświetlać nawigację e, Google'a. O, tak to wygląda. W tym momencie Przed oczami kierowcy bezpośrednio jest nawigacja Google'a, a na tym głównym dużym ekranie możemy sobie wyświetlić coś innego. Jak widzicie, w tunelu środkowym jest pewna wolna przestrzeń, dokładniej w tym miejscu. Tutaj mamy półeczkę z ładowarką indukcyjną. I niestety na tą półeczkę z ładowarką indukcyjną będę Wam narzekał. Dlaczego? Po pierwsze, żeby telefon podczas jazdy nam się ładował w tej ładowarce indukcyjnej, to Księżyc, Ziemia i Słońce musi być w jednej linii. Generalnie rzadko to się zdarza. Telefon, żeby ładował się indukcyjnie, on musi leżeć cały czas w jednej pozycji. A jak dobrze wiemy, podczas jazdy samochodem telefon, który je-, jest położony na płasko, bardzo często się przesuwa. Uważam, że dużo lepszym rozwiązaniem jest po pierwsze umieszczanie telefonu w taki sposób, bo łatwiej się go też wyciąga i wkłada niż w tym momencie, kiedy jest bokiem. To raz, a dwa, najfajniej to było chyba w Skodzie Enyaq rozwiązane, gdzie tam telefon wchodził mniej więcej w taki sposób w pionie, więc ciężko było, żeby gdzieś tam latał. Dobra, to jest pierwszy, pierwszy minus mm, tego tutaj dużego elementu. Drugi minus to jest tak, jak widzicie tutaj z tej strony, on ma taki kancik tutaj. I z drugiej strony też ma taki kancik. I wszystko zależy od tego, jak macie ustawiony fotel, a moje kolano akurat wypada na tym kancie, więc jest mi średnio wygodnie na jakieś dłuższe trasy. I przed pasażerem mamy również coś, co irytuje potwornie, czyli nawiew, który, tak jak tutaj widzicie, albo będzie nam wiał prosto na twarz, albo będzie zamknięty, albo będzie wiał prosto na kierowcę. No fatalna sprawa. Ten nawiew jeszcze jesteśmy w stanie sobie skierować w ten sposób na boczek, ale tego już nie. Dokładnie to samo jest w Australu. No dramat. Z lewej tudzież prawej strony, zależy czy kierujemy, czy też siedzimy i pilnujemy kierowcy, mamy po pierwsze jeden uchwyt na napój, który jest bardzo nisko, więc nie jest zbyt wygodny do używania, oraz drugie takie jakieś um, dziwne miejsce, przegródki, które średnio się sprawdzają jako uchwyt do napojów. Możemy to wyciągnąć i mieć wtedy taką bardzo dużą półkę na mm, jakieś rzeczy, typu damska torebka, albo możemy w różnej konfiguracji umieścić te uchwyty i na przykład tu spróbować zrobić teraz, no, nie jest to takie łatwe. Drugi uchwyt na napój, ale też wtedy na mały napój ciężko się go wyciąga, że no, no, no nie. A tutaj, tak jak widzicie, mamy naprawdę długi podłokietnik, naprawdę, który jeszcze możemy sobie przesunąć. Więc to jest chyba jedyny podłokietnik w samochodzie, gdzie nawet najniższa osoba będzie miała podparcie swojego łokcia. Zazwyczaj ja, gdy siadam w samochodach i jestem odsunięty, tak jak jestem tutaj dosyć blisko, to gdzieś tutaj kończy się podłokietnik, ewentualnie tu, a moja ręka wypada gdzieś tu.
Nie mam żadnego problemu z Meganką. W środku oczywiście znajdziemy jakiś taki standardowych rozmiarów schowek. Tutaj mamy dwa wyjścia U S B C i jakaś taka malusieńka półeczka, idealna, żeby odłożyć pilot. I tak wygląda cały kokpit nowej Meganeczki. Zobaczmy, jak sprawa ma się z tyłu, bo tak jak Wam mówiłem, ten samochód jest mniejszy od swojej poprzedniczki. I faktycznie w przedziale pasażerskim czujemy, że to jest miejsce, gdzie ludzie raczej dorywczo będą siedzieć, a nie na stałe. Zacznijmy od tego, że nie ma tutaj wiele udogodnień dla pasażerów. Nie ma podłokietnika, nie ma żadnej regulacji tego siedzenia. No mamy schowki w drzwiach, mamy tutaj miejsce na tak zwane gazety czy coś takiego i dwa wyjścia U S B i nawiew klimatyzacji, ale nie jest to dodatkowa strefa. No i właściwie tyle. Jeżeli chodzi o miejsce na nogi, no to zobaczcie, jak to wszystko yy, wygląda. No jest tutaj troszeczkę ciasnawo, nawet na miejsce na stopy też tego miejsca na stopy jakoś specjalnie dużo nie ma. Dodatkowo w momencie, kiedy my złożymy tylną kanapę, to po prostu pochylamy oparcie i mamy duży próg załadunkowy. No właśnie, jak z miejscem w bagażniku. Akurat bagażnik jest faktycznie całkiem pojemny. Jest przede wszystkim głęboki. No, minusem tego jest bardzo duży próg załadunkowy. Poza tym mamy tutaj taki malusieńki zaczep, mamy lampeczkę i tak jak mówiłem, po złożeniu tylnych oparć niestety mamy duży próg. Plusem jeszcze jest dodatkowy schowek na przewody do ładowania. Więc podsumowując, z zewnątrz faktycznie Meganka to zupełnie inny samochód niż wcześniejsza Meganka. Jeżeli chodzi o rozmiary, wykończenie i tak dalej, to chyba wszystko Wam powiedziałem. Nie dodałem jedynie tego, że plastiki, wszystkie, wszystkie tutaj materiały wykonane są naprawdę bardzo dobrze spasowane, więc na jakość nie ma co tutaj narzekać. Ani na jakość spasowania, ani na jakość materiałów, ani na jakość działania czegokolwiek w tym samochodzie. Jedyną taką irytującą drobnostką, która będzie, która będzie z zakresu jakości, to będzie to, że tutaj ekran, który się przyciemnia i rozjaśnia, robi to bardzo agresywnie, tak jakby sam nie wiedział, czy ma być jaśniej, czy ma być ciemno. No i na przykład automatyczne światła długie, tak automatyczne włączanie i wyłączanie drogowych, przełączanie na mijania, no to nie działa tak naprawdę. Bardzo często ja tutaj próbowałem jednak się polubić z tym systemem, no bo fajna sprawa, ale niestety bardzo często było tak, że po prostu świeciłem e, samochodom, które jechały z naprzeciwka po oczach, w sensie <laughs> kierowcom świeciłem po oczach, e, albo nie świeciłem sobie, było ciemno, a on nie włączał długich. No średnio działają te systemy. No ale niestety jadę już którąś renówką z rzędu i to nie są samochody, u których systemy działają perfekcyjnie i oczywiście znowu światło prosto na mnie, więc będziecie mnie widzieć pewnie tak se. No dobra, a co do jazdy tym samochodem, co do prowadzenia osiągów silnika i tak dalej. Ja się nie polubiłem z tym autem, i, a raczej z jego prowadzeniem. Ale gdybym miał Wam powiedzieć, co tu jest nie tak, to jest mi tak ciężko na to odpowiedzieć. I rozmawiałem z kilkoma moimi innymi znajomymi, którzy również tymi autami jeżdżą i je testujemy razem i zbieram opinie. I też powiedzieli, że coś tu jest nie tak w obcowaniu z tym autem. Po prostu nie czujemy bezpośrednio tak tego samochodu. Trochę jakbyśmy sterowali dronem, że no my jakby tam kontrolujemy gdzie, co i jak, ale nie czuję tego, jak ten samochód jedzie. Najłatwiej może, najlepiej to chyba można wytłumaczyć słowem, że on się prowadzi tak cyfrowo. Że pedał gazu i hamulca działa tak, jakbyście klikali na klawiaturze, że nie mamy takiego sygnału zwrotnego. Szczególnie pedał hamulca jest bardzo trudno wyczuć, żeby hamować tak odpowiednio. I tak samo układ kierowniczy. Czy zobaczą, czy odczują to osoby, które po prostu wsiadają w samochód i jadą? Jestem przekonany, że nie. To odczują osoby, które wcześniej jeździły autami, które się naprawdę rewelacyjnie prowadzą, wiedzą, co to znaczy, że auto się dobrze prowadzi i wykorzystują gdzieś to dobre prowadzenie. Absolutnie nie powiedziałbym, że z tym autem, że tym autem się źle jeździ. Nim się po prostu jeździ do przodu. Niestety samochód również w zakrętach się trochę za mocno wychyla. No na pewno Meganka to nie jest samochód, który służy do y, szarżowania na drodze. Więc jeżeli ktoś potrzebuje pojazdu, którym się przemieści z A do B, dosyć dynamicznie, okej, spoko. Na czym polega ta dynamika? Ta dynamika polega na dwustu dwudziestu koniach mechanicznych pod maską. Pomyślimy, kurde, dużo! Przypominam, że mamy tutaj dołożone czterysta kilogramów, mniej więcej czterysta kilogramów względem poprzedniej spalinowej Meganki. To wszystko daje nam osiągi e, przyspieszenia do setki z siódemką z przodu. W okolicach siedmiu i pół sekundy do setki przyspieszymy. E, na elektryki trzeba patrzeć zupełnie inaczej i mają one moment obrotowy dostępny, maksymalny moment obrotowy dostępny praktycznie przez cały czas, dzięki czemu jak depniemy, to to auto jak mały pocisk cały czas nam wystrzeli do przodu. Tymi manetkami zza kierownicy możemy sobie regulować poziom rekuperacji w trzystopniowej skali, czyli odzyskiwania energii, czyli tego, że jak zdejmę nogę z pedału gazu, to samochód zacznie mi już dynamicznie y, zwalniać, hamować, dzięki czemu zaczniemy odzyskiwać mm, energię elektryczną. Nie możemy tutaj włączyć takiej funkcji, gdzie kierujemy tylko i wyłącznie pedałem gazu, samochód nam się nie zatrzyma do zera i też Naprawdę jeździłem już kilkoma autami z rekuperacją i albo kompletnie na to nie zwróciłem uwagi, albo faktycznie dopiero Meganka ma coś takiego. Czyli w momencie, kiedy ja zwiększam poziom rekuperacji, to również gaz, znaczy pedał przyspieszenia, zupełnie inaczej działa. To znaczy muszę mocniej dodawać gazu, jeżeli mam mocny ten poziom rekuperacji. Jakoś tak też mi się dziwnie z tym zgrywa. No mówię, po prostu nie czuję tego auta. I słuchajcie, biorąc pod uwagę to, jak tą Meganką się jeździ, prowadzi, pod względem kilku innych czynników, stwierdzam, że to nie jest dobre auto na trasy. Już abstrahując od tego, że jest elektryczne. Tutaj jest bardzo głośno, słuchajcie. Ten samochód jest fatalnie wygłuszony. Powyżej stu na godzinę naprawdę szumy, jakie dochodzą zza okien, ja jeżdżę tym autem szósty dzień. I ja non-stop, gdy przekraczam te powiedzmy osiemdziesiąt na godzinę, to ja cały czas mam takie wrażenie, że któraś z szyb jest niedomknięta albo drzwi są lekko uchylone. Niestety na autostradzie pff, no, no jest głośno. No dobra, pytanie, jak długo w takim razie my sobie takim samochodem w ogóle na autostradzie pojedziemy? No bo pamiętajmy, że jest to elektryk i on nie ma za dużej baterii. My tutaj mamy dostępne dwie wersje napędowe, która ma czterdzieści albo druga, która ma sześćdziesiąt kilowatogodzin pojemności baterii. No, nie jest to za dużo, są to takie typowo miejskie pojemności baterii. Na autostradzie przy stu czterdziestu przejedziemy około dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Przy stu dwudziestu oczywiście przejedziemy znacznie więcej, bo musicie pamiętać, że przy elektrykach powyżej tam, no powiedzmy osiemdziesięciu, stu na godzinę, to już każde pięć kilometrów na godzinę więcej robi nam tą różnicę w zużyciu energii. Prędkość ładowania dramatu nie ma, ale mogłoby być lepiej, czyli sto trzydzieści kilowatów, mi maksymalnie sto dwadzieścia pięć udało się na szybkiej ładowarce wyciągnąć. To powoduje, że od tam powiedzmy dziesięciu do osiemdziesięciu procent naładujemy się w trzydzieści pięć do czterdziestu minut. Oczywiście Kia e-Niro na przykład ma moc ładowania siedemdziesiąt jeden kilowatów, więc to jest w ogóle dramat. No ale na przykład Volvo E X trzydzieści ma sto pięćdziesiąt, jeżeli się nie mylę, albo sto siedemdziesiąt. Tesla trójka, ta podstawowa również ma sto siedemdziesiąt, więc można więcej. No właśnie. I dlaczego wymieniłem te dwa samochody? Dlatego, że idąc do takiego podsumowania, ta Meganka dla mnie jest czymś dokładnie takim samym jak Ford Mustang Mach-E.
Czyli samochodem, który może się podobać, samochodem, który nie jest złym autem, oczywiście, jak wszystko ma parę swoich plusów i parę swoich minusów. Natomiast w porównaniu do konkurencji jest absurdalnie drogi. Mustang jest absurdalnie drogi, Meganka jest po prostu droga. Co jest konkurencją Meganki? Konkurencją Meganki jest Kia e-Niro, konkurencją Meganki jest chociażby właśnie Volvo E X trzydzieści, które niedługo wyjdzie. Kia e-Niro również dosyć droga i jakby wrzucam ją do tego samego wora co Megankę, czyli ponad dwieście tysięcy, między dwieście a dwieście dwadzieścia. Natomiast Volvo, słuchajcie, E X trzydzieści zrobiło auto tych samych mniej więcej rozmiarów, tam plus minus parę milimetrów co Meganeczka, i możemy to Volvo już dostać za sto siedemdziesiąt tysięcy. Co prawda też nie za dużej baterii, bo ona ma chyba pięćdziesiąt, jeżeli się nie mylę, dwa kilowatogodziny, ale Volvo możemy też mieć w wersji z niecałą siedemdziesiątką i kosztuje nadal odrobinę mniej niż Meganka. A do setki przyspiesza nie w siedem coś, tylko pięć coś. I jest Volvem. Więc tak jak mówię, no autko fajne, nie mam jakichś takich wielkich zastrzeżeń do tego samochodu poza właśnie tym hałasem. Natomiast jak zobaczymy cennik i zobaczymy cennik innych marek, takich jak chociażby Tesla, gdzie Tesla jest większym samochodem, mocniejszym, ogólnie rzecz biorąc lepszym i tańszym. No i mamy Megankę, Kia Niro i inne elektryki, które no... Jestem ciekaw naprawdę, dlaczego ludzie kupują właśnie te samochody w momencie, kiedy na rynku mamy inne, ciekawsze. Znaczy ciekawsze. I na samym końcu chyba jeszcze kwestia takiej wygody siedzenia w tym samochodzie. Jest wygodnie, siedzenia są dosyć miękkie, nie mają one dużego trzymania bocznego, co ułatwia wsiadanie i wysiadanie w mieście, więc ogólnie to problemu nie ma. Ja tą Megankę wrzucam do tego samego wora co Kia Niro czy Forda Mustanga Mach-E. I Kia Niro również z tego powodu, że rozmiarowo jest to mniej więcej ten sam samochód. Jeżeli komuś się podoba, jak najbardziej Meganka E-Tech nie jest złym samochodem. Oczywiście zawsze, zawsze, zawsze polecam Wam, żebyście przed zakupem poszli do jakiegokolwiek salonu i powiedzieli: dzień dobry, jestem zainteresowany zakupem, ale najpierw chciałbym się tym samochodem przejechać. I zobaczcie, czy na przykład nie macie kolana w takim miejscu, że będzie Was idealnie uwierało. Tutaj. Dziękuję serdecznie za oglądanie i mam nadzieję, że coś tam w komentarzach po sobie zostawicie. I do zobaczenia w kolejnych filmach.